Rozdział trzeci, w którym pojawia się bardzo mroczny przybysz z zaświatów. Gwiazdek obudził się w jakimś ciemnym miejscu pełnym kurzu. Pod sobą czuł zimną posadzkę, do której przyciskała go jakaś niewidzialna, szorstka w dotyku siła. Czyżby padł ofiarą ezoterrorystów dowodzonych przez jakiegoś czarnoksiężnika? A nie, zaraz. To nie żadna czarna magia, tylko zwykły worek płócienny. Może gdyby znalazł jakąś odstającą niteczkę, byłby w stanie się z niego uwolnić. Krasnal zaczął się wiercić w swoim zakurzonym więzieniu. Początkowo nieśmiało, a potem z coraz większą desperacją. Musiał niechcący przemieścić się w inne miejsce, bo po chwili uderzył głową w jakąś przeszkodę. Nie zdołał jej już ominąć, bo nagle ktoś go brutalnie wyciągnął z worka i postawił na ziemi. Gwiazdek od razu wykorzystał nadarzającą się okazję. Uderzył napastnika w brzuch i uciekł w przeciwnym kierunku, czyli w ścianę. Ała! Jęknął, leżąc znowu na podłodze. Dosłownie czuł, jak na czole rośnie mu ogromny fioletowy guz. No i co się tak wyrywasz? Jeszcze sobie krzywdę zrobisz. Usłyszał głos arcyglut. Okrutnico podstępna, łotrzyco podła, kazałaś mnie porwać! Wypraszam sobie, odparł porywacz, którego Gwiazdek uderzył w brzuch. Widać było, że nie zrobiło to na nim żadnego wrażenia. Drapał się po ogromnym brzuszysku, jakby ugryzł go jakiś komar. Zajmuję się badaniem różnych ruin miejskich, a ten worek to jedynie niezbędne środki ostrożności. Zwłaszcza w przypadku tego miejsca lokalizacja powinna zostać tajemnicą. Niby czemu? To jakaś tajna baza wojskowa, czy jak? Bazy wojskowe są przeraźliwie nudne. To coś znacznie ciekawszego. Stary szpital psychiatryczny. I jest tajny, bo mieszka w nim Natasza. Jesteś zabawna niczym stara paczka chipsów, odparła arcyglut. Przyszliśmy tu, bo jego mieszkańcy mogą coś wiedzieć na temat awarii ciepłej wody. To może być problem, bo nie widzę tu żywej duszy. A kto powiedział, że mam na myśli żywych? Gwiazdkowi dreszcz przeszedł po plecach. Dopiero teraz zorientował się, że miejsce, w którym się znalazł, wygląda jak scena z horroru. Kąty pełne kurzu i pajęczyn, ciemne zacieki na ścianach, lśniące czerwienią niczym syrop wiśniowy. I jeszcze to przeraźliwe zimno. Temperatura spada, powiedział nieporywacz, patrząc na ekran jakiegoś przenośnego urządzenia. Chyba mamy gościa.
Urządzenie zabrzęczało i zaszumiało jak zepsute radio, a za mężczyzną wyrosła wysoka postać cała w bieli. Nie miała twarzy, ale to, co można by uznać za głowę, miało niepokojąco rogaty kształt. Ani Natasza, ani nieporywacz najwyraźniej jej nie widzieli. Gwiazdek jako krasnal potrafił widzieć takie rzeczy dzięki swoim zmysłom metafizycznym. Zwykle bardzo się przydawały, bo dzięki nim widział i słyszał więcej niż zwykli ludzie. W tym momencie jednak bardzo tego żałował. Wcisnął się w ścianę, z którą przed chwilą się zderzył, i modlił się, żeby duch nie podszedł bliżej. Kim jesteś? Jak masz na imię? Powiedział nieporywacz do urządzenia. Postać za nim się poruszyła. Wyciągnęła swoją dłoń, białą niczym kości, i dotknęła ekranu. Urządzenie znowu wydało głośny pisk, a potem wśród szumów i trzasków dało się usłyszeć głuchy, dudniący głos, jakby z głębi piekieł. Jestem Napoleon Bonaparte i przyszedłem pożreć wasze dusze.